Witam serdecznie, nazywam się Łukasz Sobotowski i chciałbym Ci dzisiaj przedstawić, w jaki sposób w XXI wieku, robiąc zakupy, możesz nie tylko wydawać pieniądze, ale także je zarabiać. Wszyscy jesteśmy konsumentami, bez przerwy kupujemy różne rzeczy, od artykułów spożywczych, przez chemię czy odzież, po telewizory i inny sprzęt RTV. Za zakupione towary oczywiście płacimy, a w zamian otrzymujemy towar. I to jest według wielu właściwy model. Jest to również model przestarzały, model XX wieku, gdzie na zakupy poświęcamy dużo czasu, spędzamy czas w korkach, w kolejkach, a na dodatek musimy płacić za parking w galerii, gdzie i tak zostawiamy mnóstwo pieniędzy. Czy uważasz, że to jest najlepsze możliwe rozwiązanie? W XXI wieku model ten ulega zmianie. Coraz częściej robimy zakupy w internecie, nie wychodząc z domu. Powstają różnego rodzaju programy partnerskie, lojalnościowe. Robiąc zakupy na stacji benzynowej czy w hipermarkecie, dostajemy za dokonane zakupy punkty, które są później wymieniane na nagrody rzeczowe. A czy nie sądzisz, że lepiej by było, robiąc zakupy i zbierając punkty, móc je wymienić na gotówkę zamiast patelnię czy misia pluszowego? Przestań dorabiać akcjonariuszy dużych sieci handlowych, a zacznij zarabiać na zakupach, które dokonujesz. To nowe podejście określane jest mianem prosumenta. Słowo to pochodzi od dwóch wyrazów. Przedrostek został wzięty ze słowa producent, natomiast pozostała część pochodzi od słowa konsument. Prosumenci to osoby, które mają większą świadomość przy podejmowaniu decyzji zakupowych. Są to aktywni konsumenci, a nie bierni odbiorcy materiałów reklamowych. Prosumenci bardzo często robią zakupy w internecie, mają swój sklep u siebie w domu. Mogą robić zakupy nie wychodząc z łóżka. Oszczędzają w ten sposób czas i pieniądze. Świat się zmienia, natomiast myślenie ludzi pozostaje bez zmian. A ty wolisz robić zakupy w tradycyjny sposób, czy zmienić swoje myślenie i wejść wreszcie w XXI wiek? Jeśli chcesz się dowiedzieć, w jaki sposób możesz to zrobić, wejdź na stronę internetową widoczną poniżej. Skontaktuj się ze mną, a powiem Ci, jak i Ty możesz zarabiać, robiąc zakupy. Dziękuję Ci za obejrzenie tego nagrania. Pozdrawiam serdecznie, Łukasz Sobotowski.